Szanowni Państwo, za chwilę zostanie odśpiewany hymn państwowy.
Kompania, baczność! Na prawo, patrz!
Pragnę Wam serdecznie podziękować w imieniu pana burmistrza Romana Piaśnika, całego kierownictwa i w imieniu własnym, że jesteśmy tutaj, żeśmy się zebrali, spotkali, jak co roku. I aby tak dalej było.
To od nas zależy, czy warto. To hasło tegorocznych obchodów Powstania Warszawskiego. siedemdziesiąt siedem lat, czterdziesty czwarty, czterdziesty czwarty rok, sześćdziesiąt trzy dni walk, czterdzieści pięć tysięcy uczestników po stronie powstańców. Ale to tylko liczby, za którymi kryją się historie heroicznej, bohaterskiej postawy powstańców. Dziś to my musimy o tym pamiętać.
Musimy pamiętać, jak wielką ofiarę złożono na ołtarzu walki o wolność i niezależność. Musimy pamiętać, jak wielkie było morze krwi polskich patriotów, którym musiała spłynąć ta ukochana ojczysta ziemia, żeby mogła z niej wyrosnąć niepodległość. I dlatego dzisiaj, nie tylko tutaj, na olkuskim cmentarzu, ale jak Polska długa i szeroka, niech niesie się głośno to piękne i jakże godne hasło. Cześć i chwała bohaterom!
Stajemy tu dzisiaj przede wszystkim jako Polacy i modlitwa niech będzie tym elementem, który nas połączy i poprzez którą też uczcimy cześć bohaterów. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Szanowni Państwo, za chwilę zostanie odczytany apel pamięci. Apel odczyta porucznik Remigiusz Trybus.
Kompania, baczność!
Bohaterowie walk o niepodległość Rzeczypospolitej, mieszkańcy Olkusza i ziemi olkuskiej, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. Stajemy dziś do uroczystego apelu pamięci na Starym Cmentarzu w Olkuszu, aby w siedemdziesiątą siódmą rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego przywołać pamięć bohaterów heroicznego zrywu, którzy oddali swe życie w obronie stolicy i ojczyzny. W skupieniu i zadumie przywołujemy pamięć wszystkich rodaków, dla których ojczyzna do ostatniej chwili życia pozostała dobrem najwyższym, a swoją ofiarą poświadczyli, że jeszcze Polska nie zginęła. Wzywam żołnierzy Armii Krajowej oraz dowódców wszystkich zgrupowań, którzy polegli na barykadach bohaterskiej Warszawy. Wołam bohaterskich mieszkańców Warszawy, których heroiczna postawa była wsparciem dla walczących żołnierzy powstania. Stańcie do apelu! Wzywam dowódców oddziałów partyzanckich ziemi olkuskiej, Gerarda Woźnicę pseudonim Hardy, Leonarda Wyjadłowskiego pseudonim Ziemia, Jana Pieńkowskiego pseudonim Mohort, Józefa Mrówkę pseudonim Mat, Edwarda Nowaka pseudonim Jodła, Władysława Krawczyka pseudonim Grab, Zygmunta Gardełę pseudonim Granat, którzy poprowadzili żołnierzy Armii Krajowej w historyczny bój w ramach akcji Burza. Stańcie do apelu!
Ładuj! Salwą! Patrz! Ładuj! Salwą! Patrz! Ładuj! Salwą! Patrz! Zabezpiecz broń! Przez pierś! Broń! Drugi szereg. Krok na wprost. Marsz! Na prawo. Patrz!